Głos, który obudził ciszę w ciszy klasztoru ukrytego wśród gór południowej Polski, żyła siostra Bernadetta. Dyskretna dusza, ale dotknięta światłem, które niewielu rozumiało za życia. Znana tylko kilku zakonnicom i garstce zakonników, którzy szanowali jej mistyczną intymność, nigdy nie szukała sławy, ale niebo czasami nie akceptuje anonimowości wybranych. Siostrę Bernadettę widziano kilka razy w stanie ekstazy, szczególnie podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. Jej ręce drżały, oczy napełniły się łzami, a na jej twarzy pojawił się lekki uśmiech, jakby widziała to, czego inni nie widzieli. Nie krzyczała, nie głosiła kazań, ani nie prorokowała na cztery wiatry. Jej przesłania przychodziły nocą, we śnie. Wszystko zapisywała, prostymi, drżącymi literami, w notesie z niebieską okładką. Ten notes, długo przechowywany pod jej drewnianym łóżkiem, stał się sekretnym skarbem klasztoru. A teraz, po jej śmierci, strony zostały w końcu otwarte, nie z ciekawości, ale z powodu głośnego wezwania: czas objawić. Dziś, gdy świat balansuje na granicy niepewności, słowa siostry Bernadetty wydają się nie tylko aktualne, ale i pilne. W swoich ostatnich wizjach mówiła o trzech decydujących wydarzeniach dla Polski. Trzy znaki, trzy ostrzeżenia, trzy wołanie z nieba do ludu, który pośród bólu i nadziei wciąż podtrzymuje płomień. Napisała: Widzę dziewicę płaczącą przed krzyżem, a za nią ziemię pękającą jak po trzęsieniu ziemi. Ludzie są rozproszeni, ale niebo woła o nawrócenie. Pierwsze proroctwo zaczyna się od czasu, ale nie czasu godzin i kalendarzy, ale czasu duchowego. Według Bernadetty Polska wkracza w swój czas decydujący, punkt zwrotny między sądem a miłosierdziem. Błogosławieństwa zgromadzone przez wieki wierności i cierpienia narodu polskiego mają się zamienić w sąd lub zbawienie. Pan pokazał mi odwróconą klepsydrę. Prawie cały piasek już się wysypał. Widziałam anioła trzymającego ją, ale jego ręce drżą. Płacze nad Polską, która jest rozproszona przez światła świata, podczas gdy nadchodzi cień. W tym decydującym momencie ujawnia, że walka nie będzie tylko widoczna, polityczna lub społeczna, ale duchowa. Siły zła będą próbowały odebrać ludziom symbole, wartości, samą katolicką tożsamość. A największym ryzykiem będzie duchowe zmęczenie. Ciche poddanie się, letnia wiara. Przesłanie wydaje się surowe, ale nie jest potępiające. Tak jak w Fatimie, tak jak w Lourdes, tak jak w objawieniach tak wielu zapomnianych świętych, zawsze jest promyk nadziei, nawet gdy na horyzoncie zbiera się burza. Polska nadal może być latarnią morską, ale musi rozpalić na nowo światło. Modlitwy. Kościoły, które dziś są puste, jutro mogą być twierdzami schronienia lub po prostu murami w ruinie.
W tej pierwszej części filmu zapraszamy do zagłębienia się w mistyczny świat siostry Bernadetty. W kolejnych częściach ujawnimy każdą z trzech przepowiedni w imponujących i być może niepokojących szczegółach. Ale przede wszystkim ten film jest wezwaniem, zaproszeniem do czujności, refleksji i wiary. Bo jak sama powiedziała w swojej ostatniej notatce, kiedy świat śmieje się z przepowiedni, niebo milczy nie z litości. Ale kiedy niebo znów przemówi, to dlatego, że czas się skończył. Pierwsze proroctwo. Kościół w oblężeniu. Widzę, jak drzwi kościoła zamykają się jeden po drugim. Nie z zewnątrz, ale od środka. A wewnątrz ołtarz zostanie zbezczeszczony przez konsekrowane ręce. Siostra Bernadetta, Niebieski notatnik, strona 87. Pierwsze z trzech ostatnich proroctw siostry Bernadetty dotyczy czegoś głęboko niepokojącego – wewnętrznej przemiany Kościoła w Polsce.
Nie ataku z zewnątrz, ale powolnej wewnętrznej korozji, jak kornik, który zżera święte drewno ołtarza od wewnątrz. Według Bernadetty pierwszym znakiem duchowego upadku byłoby ochłodzenie wiary w samym duchowieństwie.
Widziała księży zmęczonych, zagubionych, rozdartych między prawdą Ewangelii a presją współczesnego świata. Widziała liturgie przekształcone w sceny, w których Bóg był wspominany, ale rzadko czczony. Widziała parafie zamykane, powołania wysychające i ludzi, którzy już nie uznawali tego, co święte. Msza będzie odprawiana właściwymi słowami, ale duch będzie nieobecny. Kadzidło będzie się wznosić, ale niebo będzie ciche. Wizja jest druzgocąca, ale nie pozbawiona nadziei. Siostra mówi o trzech schronieniach oporu, które powstaną cicho. Małe, prawie niewidoczne wspólnoty będą podtrzymywać płomień wiary. Będą wyśmiewane, ignorowane, a nawet prześladowane. Ale chronione przez świętego Michała Archanioła i prowadzone przez Maryję Bernadetta, opisuje kluczowy moment, który nazywa nocą rozdartej zasłony. Mówi, że tej nocy nieoczekiwane wydarzenie postawi cały Kościół w Polsce przed lustrem. Skandal lub oświadczenie, być może nawet decyzja Watykanu, podzieli ludzi na tych, którzy bronią tradycji i tych, którzy pragną nowej religii bez krzyża, bez pokuty, bez nawrócenia. Usłyszałam głos mówiący: Kościół ze złota zostanie pomylony z glinianym. Owczarnia nie będzie już rozpoznawać pasterza. Ale są też obietnice. W jednej z wizji pojawia się Maryja Dziewica, pocieszając Bernadettę. Trzyma kryształowy różaniec i mówi: powiedz im, że ktokolwiek się modli, pości i pozostaje wierny mojemu synowi, nie zostanie dotknięty zamętem. Nawet jeśli Kościół wydaje się upadać, zostanie odbudowany na łzach ukrytych wiernych. Proroctwo ostrzega nas przed duchową walką wewnątrz samego Kościoła.
Polska, kraj męczenników i świętych, będzie również poligonem doświadczalnym. Katolicy będą kuszeni, by poddać się światu, by zamienić doktrynę na nowe idee, by odrzucić przykazania w imię fałszywego współczucia. Ale siostra Bernadetta kończy to objawienie frazą, która rozbrzmiewa jak zbroja światła. Kościół zostanie wystawiony na próbę jak złoto w ogniu. A gdy wszystko będzie wydawało się stracone, nowy Jan powstanie ze wschodu, który przyniesie miecz i pokój. Kim będzie ten nowy Jan? Papieżem? Biskupem? Prostym świeckim? Nie wiemy. Ale wiemy, że siostra Bernadetta przeżyła odrodzenie po oczyszczeniu. Czas, kiedy sakramenty znów zabłysną, ołtarze zostaną odnowione łzami i pieśniami, a krzyż znów stanie się centrum nadziei. W następnym rozdziale ujawnimy drugie proroctwo, które obejmuje nieoczekiwane wydarzenie geopolityczne, konflikt, który bezpośrednio wpłynie na Polskę i wywoła wewnętrzny podział, jakiego nigdy wcześniej nie widziano. Przygotuj się, ponieważ kiedy niebo przemawia, nie po to, by bawić, po to, by ratować. Drugie proroctwo. Podział, który przyjdzie ze wschodu, widziałam granice drżące, jakby były z prochu, a na polską ziemię padł cień. To nie była zwykła wojna, ale coś głębszego. Pęknięcie w duchu narodu. Siostra Bernadetta, Niebieski notatnik, strona 104. Drugie proroctwo siostry Bernadetty dotyczy wydarzenia o podłożu geopolitycznym. Ale co czyni je jeszcze bardziej przerażającym, to fakt, że w oczach wizjonerki wydarzenie to nie jest jedynie ziemskie. To ruch duchowy, przebrany za politykę. Proroctwo mówi o podziale, który przyjdzie ze wschodu. Niewidzialne pęknięcie zacznie się rozprzestrzeniać w Polsce, nawet jeśli nie zostanie ogłoszone jako wojna. Według jej relacji wszystko zacznie się od konfliktu dyplomatycznego między dwoma narodami, pozornie dalekimi od Polski. Ale w ciągu kilku miesięcy konsekwencje tej konfrontacji przekroczą fizyczne i duchowe granice kraju. Widziała tysiące ludzi idących cicho bocznymi drogami, wkraczających na terytorium Polski z pustym wzrokiem, jakby uciekali nie tylko przed bombami, ale przed czymś straszniejszym – utratą sensu. Czy to uchodźcy? Czy to żołnierze w przebraniu? Czy to dusze bez ojczyzny? A potem usłyszałam: Polska przyjmie tych, którzy zostali rozdarci, ale wśród nich przyjdą również ci, którzy noszą w sobie ducha zamętu. To jest sedno wizji. Niebezpieczeństwo nie leży w tym, co widać, ale w tym, co się nosi w sobie.
Opisuje ona czasy, w których Polacy będą rozdarci między przyjęciem a oporem, między chrześcijańską miłością a strachem przed zniszczeniem własnej kultury. A to napięcie zostanie wykorzystane przez ukryte siły. Bernadette pisze, że będzie mocne przemówienie europejskiego lidera, opowiadającego się za nową erą jedności między narodami i religiami. To przemówienie będzie transmitowane na wszystkich kanałach, wychwalane przez władze, a nawet przywódców kościelnych. Ale będzie pułapką. Widziałam wielu klaszczących, ale za nimi aniołowie płakali. To był początek fałszywego pokoju, który miał kosztować Europę jej duszę. W Polsce spowoduje to bezprecedensowy podział. Po jednej stronie tych, którzy chcą zachować wiarę, wartości i tradycję katolicką, nawet za cenę wielkich poświęceń. Po drugiej stronie tych, którzy zjednoczą się ze światem, zaakceptują nowe sposoby wspólnego życia i poświęcą prawdę w imię sztucznego pokoju. Podział zacznie się na placach, a skończy w rodzinach. Rodzice i dzieci nie będą już mówić tym samym językiem duchowym. Bernadetta zobaczyła konkretny moment, bezksiężycową noc, kiedy kościoły zostaną pomalowane graffiti, księża prześladowani za głoszenie prawdy, a obraz Matki Bożej zostanie rozbity przed katedrą. Będzie to znak, że podział osiągnął szczyt. A jednak raz jeszcze w bólu kryje się obietnica. Słyszałam, jak Maryja Dziewica powiedziała: z każdej łzy wylanej z miłości do prawdy rozkwitnie róża oporu. Polska zostanie oczyszczona przez konfrontację, ale z niej wyłoni się nowe pokolenie wierzących, którzy nie ugnie się przed duchem świata. Mówi o trzech polskich miastach, które staną się duchowymi twierdzami, gdzie wiara będzie przeżywana z zapałem i odwagą. Nie wymienia nazw, ale opisuje te miasta jako miejsca, w których różaniec będzie odmawiany dniem i nocą, gdzie młodzi ludzie poświęcą się Maryi i gdzie zacznie płonąć nowy mistyczny płomień. Dlatego drugie proroctwo nie jest tylko ostrzeżeniem przed polityką lub imigracją, jest ostrzeżeniem przed walką tożsamości. Polska będzie musiała pozostać wierna, nawet jeśli będzie kuszona przez nowy rodzaj duchowego globalizmu. A Bernadette kończy tę część zdaniem ostrym jak miecz. Między akceptowaniem wszystkiego a obroną czegoś wielu nie wybierze. Niczego. W kolejnym rozdziale ujawnimy trzecią i ostatnią przepowiednię, uważaną przez wielu ludzi wierzących za najbardziej tajemniczą. Mówi ona o nadprzyrodzonym wydarzeniu, bezpośredniej interwencji z nieba, które skonfrontuje całą Polskę z prawdą. Prawdą, której nikt nie może już dłużej ignorować.
Trzecie proroctwo. Znak z nieba nad Polską. Niebo się otworzy, ale nie będzie tak, jak w wizjach starożytnych świętych. Będzie to coś, co ujrzą oczy całego świata, a wielu będzie żałować, że to zobaczyli. Siostra Bernadetta, niebieski notatnik, strona 129. Trzecie i ostatnie proroctwo siostry Bernadetty nie odnosi się do wojen ani do ruchów politycznych czy kościelnych. Mówi ona o zjawisku nadprzyrodzonym, czymś, co, jak sama mówi, będzie niezaprzeczalne nawet dla niewierzących. Wydarzenie to, choć owiane tajemnicą, zostało opisane w jej pismach jako wielki znak widoczny na niebie Polski, zwłaszcza nad trzema świętymi miejscami. Jednym z nich miała być Częstochowa, duchowe serce narodu. Siostra napisała: widziałam niebo jakby rozcięte na pół, pośrodku promień światła niczym płonące złoto, a w nim pojawił się krzyż, ale nie taki, jaki go znamy. Był żywy, pulsował, niósł ze sobą ból wielu wieków. Ten znak, według Bernadetty, pojawi się w piątkową noc Wielkiego Postu. Poprzedzi go absolutna cisza na niebie. Bez wiatru, bez gwiazd, bez księżyca. A potem nagle intensywne światło przetnie niebo widoczne w całej Europie Środkowej. Ludzie rzucą się do okien, zapanuje strach, zapanuje zamieszanie, ale najpotężniejszą częścią proroctwa nie jest znak zewnętrzny, lecz wewnętrzny efekt, jaki wywoła. W tym momencie każde serce ujrzy swoją własną prawdę przed Bogiem. Będzie jak lustro, którego nikt nie może uniknąć. Nawet ci, którzy drwią, poczują ciężar swojej duszy. To ewidentnie opis czegoś podobnego do tego, co wielu mistyków nazywało ostrzeżeniem lub oświeceniem sumienia, boskiej interwencji, w której każdy człowiek ujrzy siebie takim, jakim widzi go Bóg. Bernadetta postrzegała ten moment nie jako karę, lecz jako ostateczny akt miłosierdzia, ale jest coś jeszcze silniejszego. Twierdzi, że po znaku nastąpią 3 dni zamętu, podczas których wielu będzie próbowało zaprzeczyć temu, co zobaczyło. Media powiedzą, że to zjawisko atmosferyczne. Eksperci będą próbowali to wyjaśnić, ale w głębi duszy każdy będzie wiedział, że to niebo. Widziałam ludzi biegnących do kościołów i innych uciekających od nich. Widziałam księży klęczących i głośno spowiadających się. Widziałam łzy i śmiech. Niektórzy zostaną uzdrowieni, inni załamani. Proroctwo mówi również o niewielkiej grupie osób, które po znaku otrzymają specjalną misję. Będą przemierzać miasta z różańcem w dłoniach, pomagać zagubionym, modlić się o wewnętrzne uzdrowienie, prowadzić ludzi z powrotem do spowiedzi. Ci nieprawdopodobni misjonarze nie będą księżmi ani zakonnikami, będą maluczkimi, ukrytymi, tymi, którzy już dziś cierpią w milczeniu.
Na koniec Bernadetta pisze zdanie, które zdaje się przypieczętować wszystko, co zostało powiedziane. Po znaku nic nie będzie takie jak przedtem. Polska pozna swoją rolę. Albo będzie tarczą, albo mostem do błędu. Czas po objawieniu będzie krótki. Pisze, że świat nie wejdzie od razu w czas pokoju, ale że ludzkość stanie przed ostatecznym wyborem. Nawrócenie albo zatracenie. A Polska odegra w tym momencie decydującą rolę, bo według niej serce Maryi mocno bije na tej ziemi. Jeśli Polska uklęknie, wiele narodów pójdzie za nią. Jeśli upadnie, w niebie na długo zapanuje cisza. Tymi trzema proroctwami siostra Bernadetta nie oferuje nam mapy drogowej dla strachu, lecz raczej pilne wezwanie do duchowej czujności. Nie znamy dnia ani godziny, ale wiemy, że nadszedł czas. W następnym rozdziale omówimy reperkusje tych proroctw wśród polskich teologów, mnichów i uczonych i ujawnimy, czy któraś z tych wizji już zaczęła się spełniać. Pierwsze znaki. Czy proroctwa siostry Bernadette się spełniają? Słowa Boże nie spóźniają się. To my jesteśmy powolni w ich słuchaniu. Dziennik duchowy, siostra Bernadetta, ostatni fragment. Po ujawnieniu trzech ostatnich proroctw siostry Bernadetty nabożna cisza wypełniła korytarze klasztoru, w którym mieszkała. Stopniowo jednak tę ciszę przerwało coś jeszcze potężniejszego, echa rzeczywistości. Słowa siostry Bernadetty nie są bowiem jedynie przestrogą na odległą przyszłość, zdają się dotyczyć bieżących wydarzeń. W kilku polskich wspólnotach księża i wierni zaczęli rozpoznawać znaki opisane w wizjach siostry Bernadetty, nie jako zbiegi okoliczności, ale jako subtelne potwierdzenia z nieba. Wierny. Oblężenie wiary w Kościele w ostatnich latach Polska, niegdyś znana z katolickiego oporu, odnotowała stały spadek powołań, frekwencji na niedzielnych mszach i praktykowania sakramentów. Coraz więcej parafii stoi w obliczu pustki, a niektórzy księża otwarcie mówią o kryzysie tożsamości wśród polskiego duchowieństwa. Niektórzy zastanawiają się, czy Kościół nie ulega zbyt mocno współczesnym dyskursom, rezygnując z prawdy na rzecz znaczenia społecznego. Bernadette ostrzegała, kiedy Kościół będzie próbował zadowolić świat, straci swoje światło, ale kiedy będzie cierpiał, znów stanie się latarnią morską. W co najmniej trzech diecezjach ruchy wiernych zaczęły po cichu tworzyć małe grupy na wieczystą adorację, codzienne różańce i ciche czuwania. Niektórzy przywódcy duchowi twierdzą, że jest to pierwsza reakcja wiernych na nadchodzącą ciemność. Drugi. Napięcie ze wschodu wraz z eskalacją napięć między krajami wschodu i zachodu, tysiące uchodźców przekroczyło granice Polski. Siostra widziała ludzi bez duszy w oczach uciekających przed czymś niewidzialnym. A dziś wielu dostrzega psychologiczne i duchowe konsekwencje tych przepływów migracyjnych.
Niektórzy opaci donoszą o dramatycznym wzroście opętań duchowych w ciągu ostatnich 2 lat. Kilku egzorcystów zgłosiło niepokojące zjawiska związane z młodymi przybyszami. Jeszcze bardziej alarmujący jest jednak narastający podział wśród samych Polaków. Sprzeczki w kościołach, konflikty w mediach społecznościowych, rodzinne spory o kwestie moralne, polityczne i duchowe. Wszystko to zdaje się odpowiadać proroctwu o rozdwojonym języku duchowym. 3. Znaki na niebie? W ostatnich miesiącach na Jasnej Górze i w południowo-wschodniej Polsce pojawiły się liczne doniesienia o niewyjaśnionych nocnych zjawiskach świetlnych. Słupy światła, niebiańskie dźwięki, a nawet świecące krzyże na niebie zostały zarejestrowane przez zwykłych świadków. Władze próbowały tłumaczyć je jako rzadkie zjawiska pogodowe, ale wielu pamiętało to, co widziała Bernadetta. Promień niczym płonące złoto, przecinający niebo. Przypadek czy proroczy znak? Wydaje się jasne, że Polacy budzą się do czegoś większego niż wieści, czegoś, czego nauka nie potrafi wyjaśnić, ale co czuje serce. Reakcja Kościoła oficjalnie. Kościół nie skomentował jeszcze pism siostry Bernadetty. Wiadomo jednak, że za kulisami teologowie i biskupi studiują jej notatki. Ksiądz, prosząc o zachowanie anonimowości, ujawnił. Jej słowa mają podobną wagę jak słowa innych wielkich wizjonerów. Być może jednak nie jesteśmy jeszcze gotowi, by ich słuchać tak, jak powinniśmy. Jednak starsze zakonnice z klasztoru, w którym mieszkała Bernadetta, twierdzą, że w ostatnich dniach życia wiedziała już, że jej proroctwa zostaną objawione w tym czasie. Powiedziała: moje słowa nie należą do moich czasów, są dla czasu agonii wiary i narodzin odwagi. Narodziny cichego oporu w całej Polsce powstają grupy świeckie, rodziny, które poświęcają się Maryi, młodzi ludzie poszczą w piątki, matki modlące się przed szkołami, nie szukają ani sławy, ani pozycji. Tylko jednego – wytrwać w wierze, gdy świat się zawali, a wy? Czy zaczęliście się już przygotowywać, bo to, co zobaczyła Bernadetta, może już pukać do naszych drzwi. W następnym rozdziale omówimy ukrytą rolę Matki Boskiej w polskim proroctwie i tajemnicę trzech miejsc wybranych jako duchowe twierdze przed ostatecznym oczyszczeniem. Os Três Refúgios de Maria na Polônia, a missão da Virgem na Hora. Finał. Ela não gritou, não apareceu em glória, mas caminhou entre ruínas espirituais, recolhendo os fiéis como uma mãe que junta os filhos em meio ao fogo. Irmã Bernadette, Caderno Azul, página 141.
Na sequência das suas visões, Irmã Bernadette revelou algo profundamente simbólico e cheio de esperança. Maria Santíssima não abandonará a Polônia na hora da provação. Pelo contrário, ela já está preparando três refúgios espirituais, três lugares que servirão como fortalezas de luz em meio à escuridão que cairá sobre a Europa. Esses lugares, segundo a irmã, não serão escolhidos pela força, nem pela grandiosidade, mas pela pureza do coração de seus habitantes. Ela diz: não serão os grandes santuários, mas os pequenos cenáculos de oração escondida. Ali, os céus tocarão a terra. O primeiro refúgio, o coração da mãe Bernadette viu um monte rodeado de florestas. Sobre ele, uma pequena capela branca, com um ícone da Virgem iluminado por velas acesas dia e noite. Ela escreve que esse lugar será um centro de cura espiritual, onde até os corações mais endurecidos reencontrarão o caminho. Vi homens que odiavam a Deus se ajoelhando ali, chorando como crianças. Não haverá milagres visíveis, mas curas secretas, que mudarão destinos. Alguns estudiosos acreditam que ela possa estar se referindo a uma região rural próxima à Calvária Zebrzydowska, onde pequenos grupos de oração marianos vêm crescendo discretamente. O segundo refúgio, o Rosário Inquebrável. O segundo local será uma cidade de tamanho médio, esquecida pelos grandes meios de comunicação, mas guardada por um círculo de oração ininterrupta. Bernadette viu uma muralha invisível feita de Ave-Marias. A cidade será poupada, não por força humana, mas pela fidelidade daqueles que lá vivem. Ela profetizou que o rosário se tornará a arma decisiva nessa hora. Famílias inteiras o rezarão novamente. Crianças ensinarão idosos. E nesse lugar, nenhuma blasfêmia será tolerada, nem mesmo no silêncio. Possivelmente, esse refúgio já está se formando. Existem relatos de pequenos vilarejos onde grupos de oração se revezam 24 horas por dia, oferecendo sacrifícios e jejuns pela Polônia. O terceiro refúgio, a chama de Jasna Góra Este, é o mais conhecido e, ao mesmo tempo, o mais ameaçado. Jasna Góra, em Częstochowa, o Santuário Nacional, será um campo de batalha espiritual. Bernadette viu a imagem da Virgem Negra envolta em fumaça e lágrimas. O santuário será atacado, profanado, mas não destruído. Será lá que os últimos fiéis se reunirão num momento decisivo. Vi milhares ajoelhados do lado de fora com velas nas mãos. Nenhum som, só o vento.
Mas naquele silêncio, a Virgem desceu. E ao tocá-los, levantou-os como guerreiros da luz. Esse momento será o ponto de virada. Quando tudo parecer perdido, será de Jasna Góra que surgirá o chamado final à conversão do povo polonês.
Bernadette viu até mesmo bispos que antes estavam divididos, reconciliando-se ali, chorando juntos diante da imagem da mãe. A missão de Maria, guardar o último reduto da fé. A irmã escreve com clareza: A Virgem Maria
será o escudo invisível da Polônia, enquanto outros países cederão à apostasia, ao medo, ao colapso moral, a Polônia será sustentada por ela, mas somente se for fiel. Maria está de pé, como em Fátima, mas agora ela segura em uma mão o rosário e na outra uma espada de luz. Ela alerta que esses refúgios não são apenas lugares geográficos, mas também estados espirituais.
Todo coração que se consagra à Mãe de Deus pode se tornar um desses santuários vivos. O povo polonês, segundo a profecia, será testado ao extremo. Terão que escolher entre conforto e verdade, entre aceitação do mundo e fidelidade
ao Evangelho, entre pertencer à multidão ou ao pequeno rebanho. Mas quem escolher a mãe não será deixado só. Nos dias de trevas, aqueles que se esconderem sob o manto da Virgem não temerão, porque onde estiver Maria, ali também estará a vitória do seu filho. No próximo capítulo, revelaremos como os jovens poloneses estão sendo chamados para esse combate espiritual e os sinais misteriosos que estão surgindo entre crianças e adolescentes, como se o céu estivesse formando em silêncio uma nova geração de sentinelas.